Często się mnie pytacie, kogo możecie jeszcze posłuchać lub jakie książki możecie przeczytać. Jutro o godzinie dwudziestej poznam Was z kimś, od kogo uczę się ja, z moją mentorką finansową, z kobietą petardą absolutną, która jest tytanem pracy, która stworzyła swoją akademię tradingu i prywatnie z żoną, z mamą i bizneswoman. Słuchajcie, nie może Was to ominąć. Jutro o godzinie dwudziestej będzie live z Anią Uchyłą. Absolutnie każdą z Was zapraszam. Jeżeli nie jesteście zainteresowane tradingiem, to na pewno powinnyście być zainteresowane tym, jak się stać niezależnymi finansowo kobietami w różnych dziedzinach i na różne sposoby. Bądźcie jutro koniecznie o dwudziestej, będziecie mogły zadać swoje pytania. Również chłopacy są mile widziani, bo Akademia Ani przewiduje wszystkie płcie. Także zapraszam Was serdecznie jutro o dwudziestej tutaj u mnie.